Zgadnij, który kraj ma jedną z najszybciej zanikających populacji na świecie? To Bułgaria. Podczas gdy populacja globalna rośnie, Europa się kurczy, a Europa Wschodnia, w tym Polska, jest jednym z najbardziej dotkniętych regionów. Od 2011 roku do 2021 Bułgaria straciła ponad 11% swojej ludności. Z 7,3 miliona do 6,5. To tak jakby z mapy zniknęło miasto wielkości Krakowa. Dlaczego Bułgaria znika? Bo ludzie wyjeżdżają. Po wejściu do Unii Europejskiej miliony Bułgarów wyjechały za granicę. Ponad 800 tysięcy z nich żyje w innych krajach UE. Ale to nie koniec problemu. Niewielu Bułgarów decyduje się na posiadanie dzieci. W całej Europie Wschodniej po upadku żelaznej kurtyny urodzeń jest coraz mniej. Co to oznacza dla Europy? Depopulacja ma zarówno plusy, jak i minusy. Mniej ludzi to mniejsza presja na zasoby, niższe ceny wynajmu oraz mniejsze zanieczyszczenie środowiska. Jednak większość gospodarek nie jest przygotowana na kurczenie się populacji. Jak sądzisz, czy depopulacja to problem Europy?